Witajcie, z tej strony Kanzan, a to jest kolejny odcinek z gry Grand Theft Auto trzy. W tym odcinku zajmiemy się misjami pobocznymi. No i oczywiście ładnie zapakowane trzy, zaparkowane trzy auta. Bierzemy jako pierwsze Stinger gangu Yakuza, żeby się szybko przedostać. I go razem za szybko nie rozwalić, bo nam się jeszcze przyda. I pędzimy, żeby wykonać tą
All night and all day to prepare for it. Then, when tens of thousands gathered in the park,
misję, że tak to określę, misją. Zadanie poboczne. O!
So folks, if you're listening and want to make a difference,
O nie, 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 nie. Dobra. I pędzimy.
It's about people.
To zadanie poboczne to jest właśnie masakra tych pojazdów, którymi, którym ja jadę. I więc tak, tu jest g, g, Kenji Casino. Jedziemy na wprost niego, przed nim, skręcamy pierwszą w prawo i kawałek dalej w pierwszą w prawo. O, drugą to chyba pierwsza. I wsiadamy do tego pojazdu. Toys the Hood. Krwawe kasyno. Mamy dwie minuty, żeby wysadzić tyle samochodów, ile się da. Tylko tutaj uwa- e, przestrzegam, żeby najpierw nie przyspieszać maksymalnie, bo można, opatrzcie się, walnąć w ten pojazd centralnie.
Let's have a little more fighting between
Co oczywiście nie byłoby za bardzo pozytywne wynikiem dla nas.
gross. K J,
Co to zrobiło? Salto? Rób salto.
and this is from Greensleeves.
Kurde, nic, nic nie podjedzie.
Welcome back to Jah.
O!
K J.
Jak się wyrobiłem w ostatnim momencie. Bacie się, nic nie pojedzie. No, nie no. No nic nie pojedzie. No ludzie. Masz za karę. Nie mówcie, że się nie uda. Musi się udać. Kurde! Dwa pojazdy i co? Gówno. Serio. No patrzcie się, nic nie jedzie.
Nie wiem, chyba mi nie zaliczy tego, co?
Make no man trouble me, me business.
Nie no, nie ma szans, żeby zaliczyło. O, zaliczona. Okej, jak zaliczona, to jedziemy. Najwyżej sobie kiedy indziej poprawię. Do rekordu pięciu. Kolejne to jest... E... Kolejne to sobie pojedziemy do domciu. Zapisać stan gry. Mm. Albo nie, albo nie trzeba zapi- nie trzeba zapisywać. Zrobimy sobie no, właśnie tą misję, która jest również misją dodatkową. Jedziemy tutaj, tutaj, tutaj i się w pana wryjemy, bo stojak nie wiem gdzie. I wsiadamy do tego, do tego pojazdu. I widzimy przejazd, przejażdżkę w parku. I muzykę poważną. Na coś innego zmienić może?
Can find Aeris running shoes in over one hundred fifty factories around the world.
Okej, i zaczynamy. trzy, dwa, jeden, go.
In the past, there's been some criticism about our workers. That's why I'm here at one of the Aeris factories so you can meet some of them. Excuse me, sir. Do you enjoy your job here?
Będzie nam pipczeć. Jakie to jest wkurzające takie pipczenie.
I see. Is there a real sense of teamwork?
Szczególnie jak się jedzie tym pojazdem.
Wow, you're learning some real skills. How about the salary and benefits?
Yesterday, I made a dollar.
See, that's the kind of dedication we have to our employees and the quality of our shoes.
Okej, combo. Combo było.
Aeris running shoes.
Jedziemy teraz tu.
Always running from something.
Buying a gift for the guy that has everything?
Poprzez toaletę rozpędzamy się.
Log on to pets overnight dot com. We've got exotic pets galore, including tigers, cobras, manatees, and white rhinos.
Tu.
All delivered overnight.
Do tyłu, żeby się to auto nie wywaliło.
pets overnight dot com, delivering little bundles of love in a box directly to your door.
All right, now joining us in the studio, we have a very special guest.
Aha, teraz.
His new book, Karate and Digestion, has been on the top one hundred self-help books for the past three weeks.
Okej. Nie, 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 nie wywalaj się.
Founder of Melons In, Show an organic food market in Trenton. His name is Reed Tucker. Welcome to Chatterbox, Reed.
Why, thank you, Laszlo. It is an honor to be here.
Oh yeah. I ostatni punkt.
So tell me, Reed, where did you think of the idea of combining martial arts and organic food?
I mamy prawie, nie no, czterdzieści sekund.
I mean, I mean, it's kinda like putting ice cream on pizza.
Sekund, sekundy.
Both are great, but they really shouldn't be put together.
Jeszcze tutaj, tutaj, tutaj się nie wywalamy. I zaliczona. I jedziemy może zapisać.
Pędzimy, pędzimy.
Physical empowerment, not watching football
Zapisać stan gry, stan gry, stan gry, stan gry.
and
A przy okazji zrobię cięcie. I pomyślę, co będzie jako następne.
Especially corn. What's the story with that anyway?
To jest chyba jeszcze jedna rzecz, którą trzeba zrobić.
Laszlo, I met my mentor was a four hundred thirty-year-old monk who showed me the way to enlightenment.
Więc zrobię cięcie i zobaczymy się za chwilę.
If you have a question for Reed, we'll be taking calls in a little bit.
Witajcie po raz kolejny, po raz drugi w... Kurde, dlaczego te drzwi się nie zamykają? Okej, tym razem zrobimy koszmar wielu pięter. Żeby go zacząć, musimy wyjechać ogierem gdzieś tutaj, tym pojazdem. Wyjść z niego. Nie no, jeszcze trochę cofnę. Tyle. Tyle powinno starczyć i, w-, i wejść do niego. Nie, jeszcze za... Jeszcze za... Teraz. No, jak mówiłem. Mamy dwadzieścia punktów kontrolnych, na każdym poziomie są cztery punkty i za na początek dostajemy dwadzieścia sekund i za każdy zdobyty punkcik dostajemy kolejne pięć sekund. O ludzie. Od początku już tak zarąbać. Na ręcznym pędzimy oczywiście, bo, bo inaczej tu się wyrobić można. Holender. Patrzymy, czy gdzieś za słupkami nie ma. Tak chamsko poustawiane. Te punkty są poślizgami, wchodzimy. Jedziemy dalej do tyłu. I patrzcie się, wa- walnąłem o nie wiem, o nic. Walnąłem o coś, co jest niczym. O cholera. To nie tu, tylko tu. Się mylą przyciski. Mm. I teraz jest... Teraz nie będzie tu, tylko tu. Tu, tutaj sobie trochę czasu namnożymy, bo się strasznie obijałem. No, jak widzicie, jeszcze tutaj jest schowany punkcik. No i tam musimy niestety skoczyć. A ja się boję, że się wyglebię. Wyglebię. Czyli...
Proszę, udaj się, udaj się, proszę. Pro... O kurde, udało się. U, jakie zwolnione tempo było, ludzie drodzy. Jest, jest, jest. Wszystkie dodatkowe misje skończone. Yeah, udało się, Holender. E, no, <coughs> e, jako następne, co będzie, co będzie jako następne? Jako następne będzie Asuka, Asuka, Suka, Asuka. Do której to, to będzie kolejny odcinek. No właśnie, ona znajduje się w tym budyneczku. Oh yeah, skończone misje są wszystkie.
You realize that the government listens to station, and if they weren't paying particular attention to you before, they'll probably follow.
Łajajaj, łajajaj, łajajajajaj. Dobra, nie ma co tego przeciągać. Walniemy jeszcze w autobus, boom. Yeah. <laughs> Kurde, jak jestem zły.
Do you have anything else to say?
Jedziemy, jedziemy, jedziemy.
All right, guys.
Może w kogoś walniemy. O, na przykład w tych.
Killer Bee.
O cholera. Uciekaj. Chodzimy sobie z shotgunem, nikogo to nie interesuje, prawda? Najwyraźniej. <laughs> Ale ich prześcigaliśmy. Ale będzie. Kurde. Ale. O. LOL. Za tyle rozwalonych pojazdów mam tylko jedną gwiazdkę. Oh yeah. Czysty zarobek. Przepraszam. To nie było. Ty mendo. Panie, ja mam shotguna. Nie, ktoś do mnie strzela. To ty? O cholera, trzy gwiazdki, boję się.
W dupę. O nie. Kła. Boję się. Boję, gdy ciemno jest. Tan, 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 tan. Gwiazdki przede mną uchronią mnie. Biorę sobie troszkę rzeczy i już mam na was wyrąbane. Wejdę do środka, wyjdę znów i już gwiazdki powrócą. Hej, dobra. I mam nadzieję się, że wam się to ten odcinek spodobał, więc komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie, co tam chcecie, możecie jeszcze robić. Cześć!